Cześć koledzy, koleżanki, z tej strony Grzegorz Szalewicz, Budowa 2.0. Dzisiaj zajmujemy się tym, jak Ty szybko możesz sprawdzić, czy agent w czacie GPT, czy ta funkcja może Tobie pomóc w pracy codziennej jako pracownik w branży budowlanej w Polsce. Sprawdzimy sobie trzy scenariusze i słuchajcie, ten film nie ma mieć na celu pokazanie Wam, że agent w czacie GPT jest super. Ten film nie ma pokazać Wam tego, że ChatGPT jest świetny. Celem tego filmu jest pokazanie, w jaki sposób ja eksperymentuję na co dzień i ma być to potwierdzenie tezy, że 70, 80, czasami 90% tych testów jest do wyrzucenia. A na końcu powiem, dlaczego to jest cenna informacja. Zaczynamy. Widzicie teraz mój ekran komputera. Ja tutaj jestem w moim czacie GPT, utworzę sobie teraz nową rozmowę, nowy czat i zobaczcie, gdy wejdę w narzędzia, w tej płatnej za 20 dolców wersji to macie, dam sobie tryb agenta. Pozostało mi 21 użyć, ponieważ zużywa to bardzo dużo energii, dwutlenku węgla, mocy obliczeniowej i tak dalej. Jest to dosyć reglamentowana usługa dla tych podstawowych userów za 20 dolców. Natomiast jeżeli jesteś profesjonalnym użytkownikiem i płacisz tam chyba 200 dolarów miesięcznie, masz o wiele więcej możliwości używania tego. Dobrze, zrobimy sobie trzy case'y. Pierwszy case to jest sprawdzenie, załóżmy, obciążenia działki. Mam tutaj takie ogłoszenie z Otodomu, działka przemysłowa niezabudowana. Ogłoszenie to zawiera informacje na temat numeru działki oraz na temat numerów ksiąg wieczystych. Wykorzystamy to i sprawdzimy, czy agent czatu GPT, momencik, czy agent czatu GPT będzie w stanie sprawdzić, w jakim stopniu obciążona hipoteką jest działka. Sprawdź obciążenie hipoteką działki z ogłoszenia i wstawiam link. Nic więcej. Sprawdźmy to. I słuchajcie, teraz dzieje się kilka rzeczy. Po pierwsze, powstaje mi tutaj wirtualny pulpit, który specjalnie dla mnie ChatGPT zaraz skonfiguruje i będzie ten agent klikać, pisać tak, jak byłby człowiekiem. Będzie on emulować działania człowieka w przeglądarce, czyli to nie jest już praca po API z rozmaitymi źródłami i przeczesywanie tylko tekstów, żeby wygenerować mi w odpowiedzi za pomocą modelu językowego tekst, tylko jest tutaj w całości emulowanie tego, jak ja bym pracował na zdalnym pulpicie. Zobaczcie proszę, tutaj mamy nasz nowy pulpit, link został otwarty i teraz jesteśmy w ogłoszeniu. ChatGPT na bieżąco mówi, co tutaj robi. W tej chwili klika czytaj dalej i czyta opis. Tak jest. Zobaczymy. Mamy tutaj księgę wieczystą i zobaczcie, próbują najpierw wyszukać po numerze księgi wieczystej hipotekę w Google. My wiemy, że to nie zadziała, ponieważ powinien skorzystać z portalu ministerialnego Ministerstwa Sprawiedliwości z księgami wieczystymi. Ciekaw jestem, czy zaraz zobaczymy, czy dojdzie do tego, że powinien wejść na portal ministerialny.
Zorientował się, że w kwestii numerów stron jest bardzo dużo podejrzanych stron, w kwestii ksiąg wieczystych jest bardzo dużo podejrzanych stron. Ja też to dostrzegam, a teraz zobaczcie, już ogarnął, że można wejść na portal ministerialny. Jesteśmy na portalu Ministerstwa Sprawiedliwości, a nie, jeszcze nie, na razie go Google'a. I teraz bardzo ważny moment, słuchajcie, on sobie przez dłuższy czas teraz czytał, w jaki sposób korzystać z tego portalu, czyli odpalił sobie jakąś instrukcję, czy to w PDF-ie, czy w formie tekstu na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości i po prostu przeczytał, jak z tego korzystać. Teraz mówi, będę otwierał nową kartę do EKW+. Zobaczymy. Spróbuję otworzyć stronę EKW. Akurat tutaj nie trafił, bo EKW Plus to jest prywatny portal, a nie portal ministerialny, ale zobaczymy, zaraz do tego dojdzie. Zobaczcie, powiedział, że trzeba zaakceptować informację o plikach cookie i poprosił, żebym wszedł, dlatego ja teraz przejmuję ten pulpit i widzę, że ministerialny portal się nie ładuje. Mogę mu w tym pomóc, pomimo że prosił mnie o coś innego, to ja teraz wejdę mu na ten portal i kliknę w przeglądanie księgi wieczystej. No i niestety to jest błąd, który mi się często pojawiał i który jest ograniczeniem może nie agenta bezpośrednio, ale jednak wynika z tego, że być może ta maszyna wirtualna jest postawiona w innym regionie i o ile ja z mojego smartfona, którym teraz nagrywam ten film, mogę wejść na portal ministerialny ksiąg wieczystych, o tyle ChatGPT nie jest w stanie tego zrobić. Ale gdyby nie ta jedna techniczna przeszkoda, mógłby to osiągnąć. Teraz zobaczmy następny case, bo niestety, ale jeżeli chodzi o portal ministerialny, ChatGPT nie daje sobie z tym rady. Ale sprawdźmy teraz kolejne podchwytliwe zadanie. Weźmy sobie ponownie ten link. Powyżej znajdziesz link do ogłoszenia sprzedaży nieruchomości. Sprawdź na geoportalu miejscowy plan zagospodarowania terenu oraz sprawdź, do jakiego obszaru elementarnego należy ta działka. Sporządź raport, w którym przedstawisz informacje dotyczące MPZ oraz sprawdzisz, czy działka jest objęta nadzorem konserwatora zabytków.
No i zobaczcie, dałem mu bez agenta, teraz przeszukuję sieć. No, to nie będzie to, co chcemy. Klikam tutaj, klikam kopiuj, wklejam narzędzia, muszę nową konwersację, wklejam narzędzia, tryb agenta. Jedziemy. Teraz znowu zostanie utworzony dla mnie pulpit, zobaczymy, czy z tym sobie ten agent poradzi. Natomiast tutaj, słuchajcie, to tak jak trochę z biznesem i z tymi wielkimi wizjonerami na podcastach. Nie liczy się tutaj osiągnięcie celu. Liczy się tutaj droga, jaką ChatGPT i agent wykona w celu osiągnięcia tego celu. Nawet jeżeli cel nie zostanie osiągnięty, chcę Wam pokazać, jak dużo to narzędzie już teraz potrafi. I zastanówcie się, ile to narzędzie będzie potrafiło za pół roku, rok i czy przypadkiem nie będzie wykonywało 50% waszej pracy w przyszłości. Do mojej kamerki muszę pomachać, żeby AI mnie złapało i żeby mogło za mną śledzić, a my wracamy do mojego pulpitu. I słuchajcie, ChatGPT agent znowu otworzył link. Tym razem szuka on nie numeru ksiąg wieczystych, tylko numeru działek. Z jakiegoś powodu, a otwiera Geoportal, dobrze, o, jesteśmy na Geoportalu. Planowanie przestrzenne, strona jest w trakcie ładowania. O, jesteśmy już w mapach. Doskonale. Ok, i teraz najważniejsze. Ciekawe, czy sobie poradzi ze znalezieniem działki po numerze obrębu i działki. Uwaga. Interaktywna mapa z paskiem, dobrze kombinuje. Wpisał adres. O! Widzieliście? Przez chwilę pokazywał, że prawdopodobnie musi zaczekać. Zaczeka chwilę i faktycznie to się pojawiło. Mamy to. Chcę powiększyć tą mapę. O, mamy to. Wszedł na mapy geoportalu i zobaczcie, jest tutaj, są tutaj dane na temat tej działki. Ja szczerze mówiąc, nie robiłem takich rzeczy w przeszłości, także ciężko mi powiedzieć i ciężko mi teraz podpowiedzieć, ale gdybym chciał mu podpowiedzieć, mógłbym teraz tutaj kliknąć w te trzy kropki i przejąć przeglądarkę i zrobić jakąś operację za niego. On wówczas, gdybym to skończył, zapytałby się mnie w kolejnym prompcie, co zrobiłem. Opisałbym mu to, a on by kontynuował pracę. Natomiast zobaczcie, on nie poradził sobie z geoportalem i teraz szuka miejscowego planu zagospodarowania w Google. Prawdopodobnie mu się nie uda. Natomiast zobaczcie proszę, że po pierwsze, wchodzi na geoportal, być może powinienem był lepiej przygotować dla niego instrukcję. Po drugie, wchodzi na Google po tym, gdy w geoportalu mu się nie powiodło.
A teraz czyta jeszcze raz jakieś ogłoszenie, bardzo mocno próbuje osiągnąć ten cel i zobaczcie, na ile sposobów. Słuchajcie, zostawiamy tego agenta, niech on sobie w tle pracuje, a teraz ostatni, moim zdaniem najbardziej przydatny przykład używania agenta GPT już dzisiaj dla, no powiedzmy, średniego generalnego wykonawcy w Polsce. Wyobraźcie sobie, że jesteście takim średnim GW, robicie powiedzmy między 50 a 90 milionów i bazujecie na takich realizacjach publicznych między 5 a 8 milionów. I chcecie mieć ich w portfelu załóżmy 10-11. Szczerze mówiąc, to jest taki profil też mojego idealnego klienta, także jeżeli to ty, to zgłoś się do mnie, chętnie pomogę ci w digitalizacji twojej firmy od października, ponieważ wtedy będę wolny zawodowo. Ale w międzyczasie my wracamy do naszego agenta i mówimy tak: poszukaj 10 ogłoszeń przetargów z lipca i sierpnia 2025 w obszarze Poznania plus 100 km na roboty budowlane z wyłączeniem inwestycji drogowych. Tyle. Sporządź raport z opisem przetargu, linkiem do ogłoszenia i lokalizacją. Dobra. Agent jest zaznaczony, jedziemy. Chciałem właśnie Wam powiedzieć, że główną funkcją dzisiejszego wideo jest właśnie to, żebyśmy my sobie wspólnie poeksperymentowali, bo w innowacjach nie chodzi o to, że znajdziesz sobie coś w internecie i będziesz mógł to zaimplementować jeden do jednego. W innowacjach chodzi o to, żeby eksperymentować, żeby inwestować swój czas i żeby dzięki temu zyskiwać przewagę, bo robisz coś po raz pierwszy na rynku. Zanim rozpocznę wyszukiwanie, czy masz preferencje co do źródeł internetowych lub konkretnych typów robót budowlanych? Co chcemy? Ja myślę, że chcemy obiekty użyteczności publicznej. Jest tutaj zasadnicza, słuchajcie, przewaga. Zauważyłem, że agent czatu GPT, gdy proszę go o podobne rzeczy, w przeciwieństwie do innych modeli nie halucynuje, bo bazuje na tym, co realnie zobaczył i co realnie sprawdził tutaj w internecie, a my możemy na bieżąco go podglądać i zobaczcie, w ile on miejsc zrobi. A zaraz prawdopodobnie zobaczycie, że on tą samą frazę w Google wpisze na kilkanaście różnych sposobów, co pozwala mi wysunąć taką tezę, że te wszelkie wyszukiwarki, platformy zakupowe już wkrótce albo się zrewolucjonizują, albo przestaną istnieć. Słuchałem ostatnio ciekawego podcastu doktora Kaweckiego, między innymi dotyczącego Wikipedii. Te wszystkie rzeczy czeka rewolucja, a ty nie zdajesz sobie sprawy, jak twoja praca w ciągu najbliższych 5-10 lat zmieni się nie tylko dzięki sztucznej inteligencji, ale dzięki ogólnie rozwojowi technologii.
Jesteśmy teraz zamówienia. Tylko zobaczcie, szuka zamówienia po terminie składania ofert BIP, teraz jakiś błąd mu wyskoczył, ale zobaczcie, ile dla Ciebie by to było klikania, gdybyś wykonywał tą pracę ręcznie. Zwróć też uwagę, że ten agent może nie pracować totalnie efektywnie, ale Ty możesz go co rano zapuścić, niech Ci szuka ciekawych zleceń i możesz robić swoje rzeczy, skalować się, a poprzez bardzo precyzyjnie i dobrze napisane prompty możesz uzyskać jeszcze lepsze rezultaty. A drugie nasze polecenie, czyli znalezienie parametrów działki, przede wszystkim miejscowego planu zagospodarowania przez Geoportal, cały czas agent walczy. I to też jest jego zaleta. On będzie topornie na wiele sposobów próbować rozwiązywać zadane przez ciebie zadanie, czemu by nie? Ale on może to robić długo, bo ty w tym czasie się skalujesz, a tak naprawdę robisz zupełnie inne rzeczy, wykonujesz codzienną pracę, a jemu możesz zlecać setki, tysiące zadań dziennie. Pamiętaj też, że agenta możesz automatyzować również poprzez n8n, co również staram się popularyzować, staram sobie przypomnieć, czy robię na ten temat filmik. Niestety nie, ale być może w przyszłości zrobię. To niektórzy moi klienci, którzy współpracują z organizacją Budowa 2.0, mają swoich agentów ode mnie, natomiast nie mam nic, co nie jest chronione tajemnicą przedsiębiorstwa, żebym mógł wam pokazać. No i słuchajcie, ten agent jeszcze pracuje, a ten agent, który szuka 10 ogłoszeń przetargów publicznych dla mojego małego generalnego wykonawcy, który pracuje na budowach 100 km od Poznania i w samym Poznaniu, cały czas szuka. Teraz zrobimy krótkie cięcie i zaraz pokażę Wam rezultaty i zrobimy krótkie podsumowanie tego wideo. Dobrze, słuchajcie, krótkie cięcie już się wydarzyło i jeden z naszych agentów, po tym, gdy pierwszy, który miał sprawdzić obciążenie hipoteką działki, się poddał, bo portal ministerialny jest nieco restrykcyjny, jeżeli chodzi o prawdopodobnie lokalizację serwera, z którego następuje połączenie, to nasz drugi agent, którego zadaniem było sprawdzenie miejscowego planu zagospodarowania dla wybranej działki, po pierwsze, odbił się od geoportalu, ale po drugie, w inny sposób sporządził raport. Zastrzegam, że te rzeczy na pewno trzeba weryfikować. To jest efekt jego działań. Podstawowe informacje o działce, jest tutaj informacja o adresie, numer ewidencyjny, powierzchnię, klasa gruntów, ewidencji gruntów symbolem O, proszę. Klasa gruntów, stan własności, miejscowy plan zagospodarowania. Działka leży w obszarze powiązanym obowiązywania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Pomorzany nad Odrą w Szczecinie. Plan został uchwalony, tu, numery, obszar. Obszar elementarny, nieruchomość znajduje się w terenie elementarnym oznaczonym symbolem. O, doczłapał się do tego i wziął to, słuchajcie, z ogłoszenia dotyczącego nieruchomości znajdującej się obok prawdopodobnie tej nieruchomości. Co jest, słuchajcie, przyznajcie, interesujące, że gdy nie mógł dostać się drzwiami, to wszedł oknem i poszukał podobnych ogłoszeń. Nieźle. Znalazł obszar elementarny, na podstawie którego z MPZ-u będzie mógł wyciągnąć niezbędne informacje. Według zapisów ten teren elementarny jest przeznaczony pod usługi, produkcję, składowanie, gospodarowanie odpadami, zabudowę związane z obsługą transportu i infrastruktury, kontakt z planistami, przygotował mi informacje, dane, żebym mógł to zweryfikować, wyszukał W ewidencji zabytków miasta Szczecin, że tam są trzy obiekty w pobliżu, które są objęte opieką, nadzorem konserwatora zabytków. Nice. Opisane zabytki są pozostałościami. Super. Pełne informacje, wnioski, rekomendacje. Słuchajcie, pierwszy agent poległ. Drugi agent dotyczący MPZ-u i Geoportalu nie dostał się na Geoportal, przynajmniej nie zrobił tego w taki sposób, jaki powinien, ale znalazł informację w internecie i dostarczył całkiem szczegółowy raport, którego ja jeszcze nie zwalidowałem. Wy powinniście to każdorazowo robić, ale generalnie dla mnie to tak 6 na 10, a agent, który szuka ogłoszeń publicznych, jeszcze działa. Na niego jeszcze czekamy. Następne cięcie. Zobaczcie, teraz jesteśmy w momencie, w którym wszystkie informacje nasz trzeci agent odnośnie przetargów zdobył. Uruchamiam teraz skrypt do stworzenia pliku. I uwaga, tworzy plik. Widzimy tutaj plik, który został wygenerowany i zaraz przekaże nam ostateczną odpowiedź. Przypominam, zadaniem trzeciego agenta było wygenerowanie 10 ogłoszeń na wykonanie robót budowlanych w oparciu o zamówienie publiczne i wygenerowanie raportu. Pierwszy, prace remontowe w żłobku Królowa Śnieżka? A nie Królewna? Przepraszam. Miasto Poznań, Poznański Zespół Żłobków. Sprawdźmy w takim razie, czy link do pierwszego źródła jest. Miasto Poznań. Jest, słuchajcie, mamy to, to jest ogłoszenie z dnia 8 lipca. I uwaga, ChatGPT zahalucynował i powiedział, że żłobek nazywa się Królowa Śnieżka, a w ogłoszeniu przetargu jest Królewna Śnieżka. Także honor podmiotu publicznego, który zlecił, to jest uratowany, natomiast ChatGPT ewidentnie nie wychowywał się na bajkach. Linia trzecia, roboty budowlane sal G i F w Szkole Podstawowej nr 18 w Kaliszu imienia Shreka i Osła. Żartuję. I teraz, słuchajcie, sprawdzam link. Tak, roboty remontowe to jest prawdziwe ogłoszenie. I zobaczmy tylko jeszcze, czy zostało ogłoszone wtedy, kiedy powiedzieliśmy. Mamy to, 25 lipca. Słuchajcie, myślę, że to mamy. I teraz tak, przetestowaliśmy trzech agentów czatu GPT. Jeden nie mógł działać ze względu na restrykcje portalu Ministerstwa Finansów. Drugi dotarł do MPZ-u, sprawdził wymogi dla obszaru elementarnego, na którym leży działka, której numer pobrał z ogłoszenia sprzedaży, a następnie dokonał raportu, sprawdził, czy jest ona pod opieką konserwatora zabytków. Zrobił to na kilka sposobów, omijając między innymi swoje ograniczenia w użytkowaniu geoportalu. I punkt trzeci, trzeci agent znalazł prawdopodobnie poprawnie 10 ogłoszeń przetargów na roboty budowlane z wyłączeniem robót drogowych, które są w obrębie 100 km od Poznania, wcielając się w rolę asystenta takiego małego generalnego wykonawcy branży konstrukcyjnej.
Pada mi bateria od laptopa, także będę się streszczać. Takie eksperymentowanie, jak tutaj widzicie, to jest inwestycja wasza, waszego pracownika, w waszej firmie, która może ocalić waszą firmę od cyfrowego zapomnienia. Jeżeli natomiast nie chcesz eksperymentować i chcesz zamiast tego lokować jakiś czas, jakieś pieniądze ze znanym ryzykiem, no to polecam Ci Budowę 2.0. Jesteśmy firmą, która wspiera inne firmy budowlane w zrównoważonym rozwoju technicznym. Jeżeli nie chcesz, żeby pociąg z napisem technologia odjechał Twojej firmie sprzed nosa i nie chcesz być Nokią, o której teraz po 15 latach, po tym, gdy przegrała na smartfonowym rynku, wszyscy już zapomnieli, dawaj znać. Nasze główne usługi to po pierwsze raport potencjału technologicznego w Twojej firmie. Wchodzę do Twojej firmy, ja oraz mój zespół, rozmawiamy z kilkoma lub nawet w dużych firmach kilkunastoma przedstawicielami z różnych stanowisk w Twoich firmach, z różnych działów, przede wszystkim z budów, i sporządzam Ci raport około 20, w dużych firmach nawet więcej, usprawnień, które możesz wdrożyć w swojej firmie, żeby realnie poprawić współpracę między działami, a przede wszystkim na budowach. Nazwa mojej firmy Budowa 2.0 wzięła się z tego, że my przede wszystkim działamy na budowach. Wszystkie usprawnienia, które proponuję Ci w raporcie, są ułożone w roadmapę, tak żeby wdrażać wszystkie usprawnienia, wszystkie aplikacje i rozwiązania w ustrukturyzowany sposób, ponieważ digitalizacja to jest proces, który wymaga planu, a nie można tego robić selektywnie. Nie możesz teraz sobie z dnia na dzień jako prezes organizacji albo dyrektor operacyjny powiedzieć: o, dzisiaj sobie testuję ChatGPT, może też wprowadzimy jakiegoś agenta. To tak nie działa i od tego masz mnie i moją organizację, żebyśmy cię z tym wspierali. Bo innowacje to eksperymenty. Czasami są one kosztowne, a najlepiej ograniczyć ten koszt, robiąc to z profesjonalistami. Dzięki, to by było na tyle i do zobaczenia już w październiku na następnych szkoleniach z cyklu Inżynier Budowy 2.0. Cześć!